Drogą załogę, tutaj Ania Sośnierz, online fitness coach i zaczynamy sobie podcast Fitness dla zapracowanych kobiet, więc jeżeli jesteś, to bardzo się cieszę, daj znać w komentarzu, czy obchodzisz walentynki. Zapraszam, zachęcam, to jest dla mnie bardzo ciekawa rzecz. Cześć Ania, super, że jesteś. Więc moja droga załogo, to jest podcast, y, który jest dla kobiet, które chcą być silne, szczupłe i pewne siebie, nie, nie są leniwe, tylko pracowite. To to jest to miejsce, żeby być, jeżeli jesteś taką kobietą. Cześć Aniu, słuchajcie, fajnie, jest i moja załoga. Więc na samym początku powiem Wam tak, że mamy książkę miesiąca, ja z moimi klientkami i ta książka nazywa się Lwice trenują inaczej. Hello, moje drogie. Doktor Stacy T. Sims napisała książkę Lwice trenują inaczej, jak dopasować dietę i aktywność fizyczną do kobiecej fizjologii. Bardzo dobra książka, będziemy więcej, moja załoga, o tym rozmawiać. No i dajcie mi znać jeszcze w komentarzu, czy obchodzicie walentynki. Wszystkiego dobrego z okazji walentynek. Dajcie znać. Dzisiaj rano przeczytałam taki, ja dzisiaj jestem właśnie od piątej na nogach, od godziny siódmej mam trening, konsultacje, trening, transmisję, transmisję, więc po prostu bardzo pracowity dzień, lubię takie dni, fajnie jest w ogóle wrócić. Cześć Justyś. I od razu Wam powiem tak, moja droga załoga, że przeczytałam właśnie dzisiaj taki fajny, fajną grafikę odnośnie walentynek, nie? Było tam napisane, że jeżeli są walentynki, obchodzę codziennie. Doskonale, bardzo mi się to podoba. Jeżeli właśnie jakby są walentynki, to wcale nie oznacza, że musisz być zakochana. Jeżeli jakby i dalej była, nie, w tym memie taka informacja, że przecież we wszystkich świętych nie wszyscy muszą być martwi, nie? Żeby obchodzić wszystkich świętych. Więc bardzo mi się to podobało, pośmiałam się trochę. E, tak, i Ania pisze, że sama sobie organizuje miłe rzeczy w tym dniu. No i rewelacja, bardzo się z tego powodu cieszę. cieszę. Justyna pisze, wszystkiego najlepszego z okazji walentynek, ja ich nie obchodzę, ale nie mam nic do tego święta. No i elegancko. Także, moja droga załogo, chciałam Wam dzisiaj dać takie duże zadanie do zrobienia, ale najpierw zanim to, to chciałam Wam powiedzieć o takich dwóch najważniejszych momentach w zeszłym roku, jakie, jakie właśnie miałam i powiem Wam zaraz, bo, to, bo na tym też będzie oparta moje, moje zadanie dla Ciebie, załogo kochana. Więc dajcie tylko jeszcze znać w komentarzu, czy obchodzicie. Super. I już Wam opowiadam. Czyli takie dwa najważniejsze momenty w moim życiu w zeszłym roku. Pierwszy to był ten, jak poznałam Jarkę, czyli moją dziewczynę. I, i to już jest niecały rok temu, więc to był jeden z takich najważniejszych momentów i dlatego też, że dzisiaj są walentynki, to też Wam o tym powiem, ale dlatego właśnie, że mam takie fantastyczne wsparcie osoby, która też tak jak ja jest fit, osoby, która dba o jedzenie, osoby, która ma wysokie standardy, jeżeli chodzi właśnie o siebie, o, o właśnie o to, żeby dbać o, o siebie, się rozwijać, jest niezależną kobietą, ma fajnie poukładane granice, e, lubi być też sama, nie? To jest po prostu niesamowita osoba, uwielbiam ją, e, więc jakby to jest ten pierwszy taki moment i Tu Wam chcę powiedzieć właśnie o tym, o, obchodzę, lubię to święto, piszecie, super. Tu Wam chcę właśnie powiedzieć o tym, jak ważne jest takie wsparcie i tutaj to wcale nie chodzi o to, że osoby, które nie mają partnerów czy partnerek, to są gorsze, tylko bo ja chciałam powiedzieć, że właśnie pierwsze jest to, żeby najpierw sobie dawać to wsparcie, nie? Żeby samej powiedzieć sobie, okej, Niunia, ty jesteś dla mnie ważna w te walentynki, w każdy inny dzień w ogóle w życiu, w roku, w życiu w ogóle, wiecie, zawsze. Do tego też się do-, dorasta, szczególnie my kobiety do tego, do tego właśnie dorastamy. W każdym razie, żeby właśnie tą miłość najpierw sobie okazywać, dawać sobie te wysokie standardy, nie? Czyli właśnie iść na spacer, czyli jeść dietę, która jest zgodna z twoim celem sylwetkowym, dobrze się odżywiać, nawadniać się chociaż te dwa trzy litry wody, żeby sobie wypijać, nie? Żeby zadbać o te wszystkie rzeczy, dać sobie po prostu jakiś super, super kąpiel, wmasować jakiś cudowny balsamik, nie? Ale żeby to, to, to miłość sobie też dawać. I to, to jest właśnie takie zadanie dla Was, ale zaraz jeszcze więcej o tym powiem. A druga z takich najważniejszych momentów właśnie w moim życiu w zeszłym <laughs> roku, taki tak zwany moment aha, aha moment, nie? Który później powodował efekty wow, takie długo, długofalowe. W każdym razie kolejny z tych momentów to właśnie był taki moment, w którym ja kończ, robiłam takie szkolenie trener personalny medyczny, trenerka personalna medyczna, nie? No tak sobie powiedzmy, bo przecież jestem kobietą, trenerka personalna medyczna e, i w tym momencie jakby ja miałam taki nacisk, bo ja kupiłam rok wcześniej to szkolenie na Black Friday um, i co zrobiłam? No czekałam niestety, wiecie, na, na ostatni moment, nie? Żeby go zrobić, więc miałam po prostu dosłownie tydzień do tego, żeby to zrobić, a ja naprawdę dużo pracuję, więc co ja robiłam? Wstawałam nawet jeszcze o czwartej, zazwyczaj wstaję o piątej i robiłam to szkolenie. Uwaga. <coughs> Przepraszam, więc kicham. I e, robiłam to szkolenie z samego rana, dwie godziny siedziałam nad tym szkoleniem, piłam kawkę, trzaskałam sobie medytację króciutką i po prostu bęc siadałam dwie godziny, po prostu robiłam to szkolenie. W każdej po prostu pięć minut miałam wolnego w ciągu dnia i bęc wskakiwałam i robiłam to szkolenie. I to był taki moment, jak ja to szkolenie skończyłam, dostałam, dostałam wtedy właśnie dyplom też ukończenia tego szkolenia i oprócz tego jeszcze cały czas, wiecie, wytrwale pracowałam, byłam w trakcie siedemdziesiąt pięć hard, czyli robiłam dwa treningi dziennie, wypijałam cztery litry wody, nie? I sobie ponakładałam tyle tych rzeczy i wszystko po prostu zaczęło się układać, czyli zaczęło się układać to, że ja miałam coraz to kilka nowych podopiecznych w danym momencie. Czułam się świetnie, byłam trochę niewyspana, ale poza tym czułam się świetnie. Poczułam, że ja mam tą moc sprawczość, sprawczą, nie? Czyli że ja po prostu jak się mocno skupię, to ja jestem w stanie zrobić co jest jakby naprawdę takie fantastyczne rzeczy, nie? I Dzisiaj rozmawiałam z moimi klientkami rano właśnie w grupie o, o proaktywnym i reaktywnym nastawieniu, czyli jakby na szybko, bo to wszystko się poskleja, zaraz zobaczycie. Czyli e, <laughs> e, proakty-, reaktywne nastawienie to jest takie, w którym ja się wychowałam i w którym miałam przez większość życia, czyli uważałam, że większość rzeczy nie jest ode mnie zależne, uważałam, że po prostu wiecznie narzekałam, jęczę, jęczałam, myślałam, że ja mam po prostu fatalne geny i że po prostu skończę tam, gdzie się po prostu urodziłam. E, wszystkie jakby rzeczy winiłam inne osoby, nie? I, i szczerze tak miałam, nie? I czułam się po prostu w tym fatalnie, jakbym nie była, jakbym była po prostu, nie miała możliwości na to, żeby to zmienić, nie? Czyli to było takie reaktywne i wszędzie narzekałam, mówiłam tylko Jezu, jak jest źle, i Armagedon, masakra, po prostu narzekałam na politykę, oglądałam więcej telewizji, to wszystko jeszcze się zazębiało. Ale postanowiłam właśnie to zmienić, no i, i zaczęłam pracować nad moim nastawieniem, ale też nad moją etyką pracy, żeby była jeszcze lepsza. I wtedy jakby powiem Wam, czym zmieniam krok po kroku i mam coraz to, w coraz to większych jakby aspektach, dziedzinach życia to nastawienie proaktywne. I proaktywne nastawienie jest właśnie takim nastawieniem, w którym bierzesz całą odpowiedzialność za swoje życie i za to, co jesteś w stanie zrobić. Czyli jak właśnie widzisz, że masz szkolenie, które ci się kończy, to zamiast to rzucać i być złą na siebie przez kolejnych kilka lat, to ja po prostu wstawałam wcześniej i robiłam to szkolenie. Bardzo dobrze go robiłam, później było dużo korzyści dla moich klientek, dla mnie, dostałam po prostu też um, dyplom ukończenia tego szkolenia, byłam z siebie dumna i zadowolona. Um, moje klientki były jeszcze bardziej zadowolone i są jakby lepiej, lepiej zaopiekowane. W każdym razie, po, po co to mówię, nie? I mówię to właśnie po to, że to jest takie proaktywne nastawienie, czyli potrafię, dam radę, jestem w stanie to zrobić i daję sobie właśnie takie też wsparcie bardzo mocne w tym. I czyli ta druga rzecz, które chciałam Wam powiedzieć, które mnie tak niezwykle zmieniły i które uświadomiłam sobie w zeszłym roku, to jest to, że jeżeli ja się skupię, jeżeli Ty się skupisz bardzo mocno, przyłożysz do tego w cholerę dużo uwagi, ale też zejdziesz jakby nie tylko i wyłącznie z głowy, tylko zaczniesz to robić, te rzeczy, które są trudnymi rzeczami, bo wstanie o czwartej rano, żeby się uczyć, nie jest łatwe, nie? I to jeszcze anatomia na przykład. To są rzeczy, przy których ja ziewam i po prostu łeb mi spada, po prostu głowa mi spada na, wiecie, na rękę czy tam na stolik, nie? I kawę popijam, nie?
To nie jest łatwe wypijanie czterech litrów wody, zrobienie dwóch treningów dziennie, robienie kilka czy nawet kilkanaście godzin w ogóle pracy, nie? Treningów, transmisji i wszystkich takich rzeczy, tworzenie kontentu, nie? To nie jest łatwe, ale nieraz jak sobie człowiek przejdzie takie rzeczy, poukłada, powyrzuca rzeczy, które są nieważne w życiu, które po prostu są takimi czasozapychaczami, są totalnie niepotrzebne dla twojego rozwoju, to wtedy to już zmienia jakość gry. Czyli drugą z rzeczy, jaką ja sobie uświadomiłam, to jest to, że jak ja się skupię i tak naprawdę na sto procent się przyłożę do tego, to jestem w stanie osiągnąć piękne rzeczy. I Tobie też chcę to właśnie dać i też Ci w tym pomóc. Jakby w tym tygodniu już, już będzie taka możliwość, żeby dołączyć do mojego nowego pro-, programu. To wiem, że to jest lokowanie programu, ale chcę Ci powiedzieć, bo, bo to jest mega ważne i dla mnie też to jest takim przełomowym momentem, ponieważ też oprócz tego, że jestem online fitness coachem, to jestem też trenerką tak zwaną mentalną, czyli uczę Was tego, jak być skuteczną i to będzie program o skuteczności osobistej, także już można zacierać po prostu ręce i czekać, aż będzie tego premiera, bo będzie już w tym tygodniu, więc warto jest o tym wiedzieć. Ale żebyś miała takie zadanie dzisiaj do zrobienia, to żeby właśnie w ten piękny dzień, w którym mówimy wszyscy o miłości, że jak to jest fajnie mieć kogoś, to pamiętajmy, że zawsze tą, że zawsze my z sobą będziemy jednak przez większą część czasu, nie? Niż z drugą osobą. I to jest niezwykle ważne, żeby najpierw popatrzeć na siebie i zatroszczyć się i zaopiekować o siebie. I zadanie jest bądź fit, czyli to zadanie jest takie, żeby zrobić dzisiaj coś dobrego dla siebie, żeby pójść na spacer. Pół godziny, godzina spaceru. Nawet jak chcesz, to niech on będzie po prostu spacerem do kwiaciarni, żeby sobie kupić kwiatka czy bliskiej ci osobie, nie? Whatever. Niech będzie po prostu wypicie chociaż kilku więcej szklanek wody, nie? To niech będzie dzisiaj. Jeżeli długo czekasz na to, żeby zacząć dietę, to niech dzisiaj będzie ten dobry dzień, w którym zaczniesz tą dietę i chociaż jeden posiłek zjesz sobie zgodnie z twoją rozpiską. Jeżeli dla ciebie tą ważną rzeczą w zadbaniu o siebie, w byciu zdrową, w byciu taką kompletną jest to, żeby zacząć treningi, to zrób sobie dzisiaj pierwszy trening. Zrób sobie to. Niech to będzie takie faktycznie transparentne, żeby to nie było to, że my kolejny rok, w którym ja będę się użalać nad sobą, że na przykład nie mam tej drugiej połówki, czy że nie wyglądam tak, jak chciałabym wyglądać i odpalę sobie po prostu jakąś medytację, jakąś tam inną pierdołę, która powie mi, że jakby wepchnie mi w głowę w jakieś pozytywne miejsce. Tylko i wyłącznie to. Ja takie rzeczy stosuję, ale pomyśl i wiedz o tym, że takie rzeczy są niezwykle ważne, ale w momencie jak idzie za tym coś takiego praktycznego, jak jest ruch, Czyli, że nie tylko i wyłącznie ja sobie powiem, są walentynki, kocham siebie, poklepię się po ręce. Ja mam na tatuażach też serce, więc zobaczcie, nie? Poklepię się po moim serduszku, nie? I będzie radość. Nie. Ja Cię zachęcam do tego, żeby w tym zadaniu było coś praktycznego, żeby właśnie ruszyć piękny tyłeczek i pójść na spacer, jeżeli naprawdę tego nie robiłaś przez ostatnie dni, żeby iść po prostu nawet obok tego miejsca, w którym teraz siedzisz, jeżeli jesteś w domu, a nie w pracy, czy nawet w pracy i zrobić sobie po prostu dziesięć przysiadów załogo, nie? A później zrobić sobie w domu trening, żeby na przykład zrobić sobie jakąś taką zjawiskowo pyszną, zajebistą sałatkę z jakimś fajnym białeczkiem w środku, e, czyli nie wiem, tam z rybą, czy tam z tofu, w zależności od tego, czy jakimś dobrym serem, e, skąd czerpiesz białko, nie? Tu Cię chciałam bardzo mocno zainspirować właśnie do tego, żebyśmy, dobra, łyczek kawy, żebyśmy sobie uświadomiły, że to my mamy wpływ, nasza reakcja, nasze zachowanie ma znaczenie. Dajcie mi proszę znać w komentarzu, co zrobisz dzisiaj dla siebie. Dla mnie będzie to spacer. Dla mnie będzie to właśnie więcej wypitej wody, nie? Dla mnie będzie i jest właśnie to, że sobie po zrobieniu kąpieli wezmę i będę sobie, bo to jest mój prezent, dostałam od Jarki na, na, właśnie na walentynki, wyszczotkuję sobie pięknie moją skórę i później jeszcze nawilżę jakimś pięknym botanicznym olejkiem, nie? I to jest fantazja, nie? Zobaczcie, że my faktycznie jesteśmy w stanie od razu coś dobrego dla siebie zrobić. Nie tylko i wyłącznie oczekiwać, że ta druga, że ktoś tam się pojawi, ktoś nam po prostu, po prostu zmieni to nasze życie na lepsze, nie? To się zawsze zaczyna od nas. I dzisiaj moją taką właśnie myślą przewodnią o tym, co chciałam Ci dzisiaj powiedzieć, to jest to, żeby wziąć i sobie zrobić prezent na walentynki, kupić książkę Lwice trenują inaczej, doktor Stacy T. Sims. Moja załoga dobrze o tym wie, bo ja indywidualnie Was do tego zachęcam, zapraszam i też Wam o tym mówię, w grupie nawet. To jest ta pierwsza rzecz. A jeżeli nie, nie lubisz czytać, to wbijaj, słuchaj, słuchaj podcasty, które tutaj są od poniedziałku do piątku o jedenastej na żywo lub też są na platformach podcastowych Fitness dla Zapracowanych Kobiet, ale to zadanie, które chcę Ci dzisiaj dać i zrób go proszę, zrób mi taki prezent na walentynki, zrób sobie taki prezent na walentynki i zrób coś dobrego dla swojego ciała. Trening, spacer, pyszny jakiś posiłek, świetna sałatka, nie? I taka rzecz, która w praktyce zobaczysz, bo żeby wziąć swoją moc z powrotem, bo, bo dobrze wiemy, że jakby wychowanie, szkoła i wszystkie instytucje chcą nam wmówić, nie, ty masz się słuchać, nie? Masz być dobrą owieczką i się słuchać, nie? Co nam odbiera moc, to my potrzebujemy wziąć tą moc z powrotem.
I co zrobić? Zadbać o siebie na przekór tym, którzy tylko mówią po prostu, że tak jest słabo, źle. Nie, ruszamy dupę po prostu. Ania pisze, o Ania, jesteś super. Dzięki Ania, idę na spacer koło jeziora osiem kilometrów z miłością do siebie. Rewelacja Ania. Zrób skarbie jakieś ładne zdjęcie, albo ty też bądź na tym zdjęciu, albo jeżeli nie chcesz, to zrób po prostu zdjęcie jeziora, zamieść później to zdjęcie, czy tam na Instagramie, czy na czy właśnie na, na Facebooku, zaznacz mnie tam i zrób hashtag robię to, bo to jest jedna z też rzeczy takich fantastycznych, którą ja chcę Wam dać, czyli właśnie tą konsekwencję też, nie? Żeby zobaczyć, kochana załogo, że jesteś w stanie po prostu przełamać te ograniczenia, które masz, czy tak jak właśnie Ania pisze, drugi raz na siłowni dzisiaj zaliczony spacer, a wszystko przed południem, drugi raz w życiu, ha, ha, ha. No właśnie, to jest możliwe, słuchajcie, załogo, to się nie zmieni, jakby pierwszą małą rzeczą jest oczywiście to, że pomyślisz o tym i zaczniesz to robić, jakby, że, że jest ci to potrzebne i zaczniesz to robić, że jesteś gotowa na to, a drugą rzeczą, że ty faktycznie weźmiesz i ruszysz ten ładny tyłeczek i pójdziesz i to zrobisz, nie? Że to jest to. Jeżeli potrzebujesz treningu, to można wejść do mnie na mój YouTube i Anna Sośnierz trenerka sobie wpisać i tam są treningi. Jest kilka treningów naprawdę bez żadnych ciężarów, możesz zrobić go w domu, czy z ketlem, czy z ciężarkami, w zależności od tego, co potrzebujesz, nie? Więc zachęcam, zapraszam, zabieramy nasze piękne tyłeczki, idziemy na spacer, idziemy zrobić trening, wypijamy szklankę wody, robimy pyszną sałatkę dzisiaj na kolację, nie? Zaczynamy tą dietę. Zrób, kochana załogo, coś dla siebie dobrego. Super prysznic, nakremujemy się, robimy naprawdę takie rzeczy, które pomogą nam w tym, byś, pomogą Ci w tym, byś była silna, szczupła i pewna siebie. Żebyś to Ty zrobiła właśnie dla siebie, żeby to nie, nie szło z zewnątrz, tylko żebyś to Ty, kochana załogo, to zrobiła. Dobra, to tyle na dzisiaj. To był podcast Fitness dla zapracowanych kobiet, czyli podcast numer jeden dla kobiet, które chcą być silne, szczupłe i pewne siebie, które nie są leniwe, które są pracowite, które są silne, które po prostu chcą spalić tkankę tłuszczową, mieć więcej mięśni i pewności siebie. Jeżeli Ty jesteś tą kobietą, to to miejsce jest dla Ciebie idealne. Wszystkiego dobrego. Jeżeli chcesz, żeby Ci pomóc indywidualnie, to jest ostatnia z rzeczy, które dzisiaj powiem, to warto jest mi wysłać wiadomość na Instagramie najlepiej, albo wypełnić ankietę, którą znajdziesz w bio i Cię wtedy zaproszę na konsultację. Dzięki bardzo za to, że mówicie, że mam ładny kubek. To jest właśnie kubek z Cypru. Bardzo go lubię. A kawa w nim bardzo dobrze smakuje, więc pamiętajmy o tym też, że sharing is caring, czyli jak masz tutaj jakąś wartość z tego odcinka, to warto jest obserwować i warto jest też wysłać osobie, której dobrze życzysz. To tyle. Wszystkiego dobrego, dzięki za dzisiaj, dbajcie o siebie, kochana załogo, super, że jesteście, super, że jesteś, wszystkiego dobrego, cześć.